Nazywam się Jolanta Maksymiak. Od pięciu lat prowadzę butik pod nazwą LaVie. Butik mieści się w Siemianowicach Śląskich, na osiedlu Młodych, na ulicy Kaplicy szesnaście B. Mamy również butik internetowy. Strona w w w kropka lavie butik kropka p l. Zapraszamy serdecznie. LaVie życie, tak? Czyli jest to całe moje życie, a było różne, kolorowe. W swoim życiu miałam różne prace, że przez dwa lata sprzątałam domy, mieszkania i różnego rodzaju powierzchnie biurowe. A później stwierdziłam, że muszę zacząć pracować sama na siebie. Od niedawna rozpoczęliśmy współpracę z firmą Stamper. Pieczątki nabijamy do telefonu. Także jest to na tyle fajne, sprawne i funkcjonalne, że klientka już nie potrzebuje dodatkowej karty, tylko wszystko ma w telefonie.